Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię bardzo serdecznie. Zapraszam na czwarty już odcinek Pytanie i Odpowiedź. Przypomnę, że każdy z Was może zadać pytanie. Proszę je napisać w komentarzu, no i cierpliwie czekać, aż w którymś tam kolejnym odcinku na to pytanie odpowiem. Z pytań jest już sporo, dlatego, dlatego no, o tą cierpliwość proszę. Niektóre pytania z pewnością będą się powtarzać, dlatego też yy, może się okazać, że na dane pytanie, jeśli ono było już zada- odpowiedziane, zadawane i odpowiedziane wcześniej, no to może już tylko króciutko będę odpowiadał albo odeślę do, do danego odcinka. Pod opisem, w opisie filmów, poszczególnych odcinków są wypisane te pytania, więc też łatwiej można je sobie śledzić i znaleźć to pytanie, na które, które Cię interesuje. Dzisiejsze pytanie. Chcielibyśmy się zgłosić, włączyć do odmawiania koronki bądź różańca, ale jest jakiś stres, brak odwagi, niewiedzy. Może to śmieszne, ale nie wszyscy o tym wiedzą. Proszę o modlitwę i pomoc. No tak, wielu ludzi ma dobre pragnienie. Chciałbym czytać w kościele, chciałbym się właśnie tutaj modlić podczas tych transmisji, ale jest jakaś blokada, jakiś taki opór. To myślę takie ludzkie i, i to się zdarza. Co robić w takich sytuacjach? Przełamywać się małymi kroczkami. Może na początek, jeśli chodzi o chociażby o czytanie w kościele, to może przeczytać, nie wiem, jakieś krótkie rozważanie, czy raz gdzieś poprowadzić króciutką modlitwę. Podobnie tutaj, jeśli chodzi o te modlitwy transmitowane na żywo, może spróbować właśnie od, od prostych rzeczy, wziąć ze sobą tekst modlitwy, żebyś miała, miał przed oczyma ten tekst. W razie jak ci się gdzieś w głowie wszystko pomiesza, to masz tekst, widzisz, co jest napisane i wtedy po prostu zwyczajnie odczytasz w chwili jakiegoś takiego stresu, lęku. To się, to się może zdarzać i nie trzeba się tym jakoś przerażać, że jestem jakaś taka czy jaki taki. Są ludzie, znam osobiście człowieka, który jest bardzo inteligentnym człowiekiem, wysoko postawionym, wykształconym, ale właśnie w sytuacjach takich jak ta postępuje właśnie tak jak ty. Ty, który o to pytasz, nie? Że prosiłem kiedyś tego człowieka, słuchaj, pomodlimy się razem, zadzwonię do ciebie, pomodlimy się właśnie w czasie tej transmisji. A nie, nie, weź kogoś innego, ja się wstydzę, a ja nie dam rady, ja się wstydzę. Więc no, trzeba to uszanować, trzeba to zrozumieć. W każdym razie życzę odwagi, próbuj, najprościej pewnie z tym tekstem, który masz przed oczyma, będzie łatwiej ci się pomodlić. Kolejne pytanie. Czy ksiądz czuje się w tym dobrze, co robi?
Moi drodzy, powołanie to jest droga, na której najlepiej będzie Ci się zbawić. Najlepiej będzie Ci przejść przez życie. Pan Bóg każdemu z nas daje takie, a nie inne talenty, zdolności, umiejętności. I ja odczytuję to wyraźnie, że dał mi tyle talentów, tyle zdolności, bym dobrze szedł przez życie jako kapłan. Oczywiście jestem człowiekiem szczęśliwym, realizuję się w kapłaństwie, natomiast mam świadomość wielu swoich braków, swoich jakichś nieudolności, grzechów i słabości, czasem wynikających z jakiegoś, no właśnie, wprost z grzechu, innym razem z jakiejś, nie wiem, zaniedbania, jakiejś nieuwagi, czegoś tam. Natomiast trzeba powiedzieć jasno, że w założeniu jestem bardzo szczęśliwym kapłanem, który doświadcza swoich trudności, przeciwności i mam świadomość, że kroczenie drogą za Chrystusem, drogą w kapłaństwie, ono niestety zawsze takie będzie. Że nigdy nie będzie tak, że wszyscy, w cudzysłowie, będą mi bili brawo, wszyscy będą mnie podziwiali, będą się cieszyli. Nie, tak nie będzie, mam tego świadomość. I nawet gdybym był idealny, to przecież zawsze, tak jak patrzymy na Pana Jezusa, Pan Jezus był jest człowiekiem i Bogiem zarazem, a i tak nie potrafili przyjąć tego, co mówi w pełni. Widzieli cuda, które czynił, a i tak miał mnóstwo przeciwników. Dlatego myślę, że w tym pytaniu trochę kryje się też być może osoba, która, która gdzieś tam rozeznaje swoje powołanie i może dlatego mnie pyta, czy ja jestem, dobrze się czuję, czy jestem szczęśliwy w tym, co robię. Tak, dobrze się czuję, jestem szczęśliwy, ale pamiętaj o tym, że na każdej życiowej drodze, czy w małżeństwie, czy w kapłaństwie, czy w życiu samotnym, każda z tych dróg ma swoje szczęśliwe chwile i swoje smutne chwile i to jest normalne, żeby tym się nie przerazić. Kolejne pytanie. Czy można uczestniczyć we mszy świętej czy innym nabożeństwie z dzieckiem, które nie otrzymało jeszcze sakramentu chrztu? Oczywiście, że można. Przypomina mi się takie małżeństwo, moi przyjaciele, którzy już mm, zaraz albo następnego dnia, albo dwa dni po porodzie już byli z dzieckiem w kościele. Dziecko było takie bardzo dobre, bo grzeczne, na porannej mszy spało sobie w tym nosidełku, więc rodzice mogli ze spokojem uczestniczyć we mszy świętej i cieszyć się właśnie, dziękować Panu Bogu za dziecko. Nie ma przeciwwskazań, że dziecko można przynieść dopiero jak będzie ochrzczone. To nie tak. Do kościoła może wejść każdy człowiek, nawet nieochrzczony, no nawet i w stosunku do ludzi dorosłych, przecież nawet niewierzący czasami wchodzą do kościoła, chociażby na różnego rodzaju pielgrzymkach. Przychodzą do kościoła, w cudzysłowie, zwiedzać ten kościół, podziwiać architekturę, sztukę. A może się okazać, że w wielu przypadkach, zresztą to są nie, nierzadkie przypadki, że ludzie tacy niewierzący nawrócili się tam w pewnym momencie swojego życia pod wpływem różnych zdarzeń, różnych impulsów i może właśnie też dzięki temu, że ktoś trafia na mszę świętą, trafia na jakieś nabożeństwo, czy zwyczajnie przychodzi do otwartego kościoła i tam się modli. Kolejne pytanie. Często proszę Pana Jezusa albo Maryję o wskazówki, podpowiedzi, co oni by zrobili na moim miejscu, jak szukać odpowiedzi, kiedy wiadomo, że Pan Bóg odpowiada. W głowie często mamy tyle głosów i pomysłów, jak rozpoznać, że dana myśl jest od Pana, jak ksiądz je rozpoznaje. No, bardzo obszerne pytanie, w zasadzie wiele pytań, ale spróbuję jakoś to poukładać i odpowiedzieć konkretnie. Pierwsza sprawa, bardzo dobrze to robisz, że pytasz Pana Jezusa, Matkę Najświętszą o podpowiedzi, jakby to zrobili. Przypomina mi się papież Franciszek, który często mówi tak, kiedy nad czymś się zastanawia, co zrobiłby Jezus. I on też tak doradza swoim bliskim, którzy go o to nieraz pytają. Zawsze w sytuacji, w której nie wiesz, co masz zrobić, pytaj, co zrobiłby Jezus. I patrząc na przykład Jezusa, możemy patrzeć na Jego życie, na Ewangelię i szukać podobieństw. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, prosimy też Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź, podpowiedz mi poprzez wewnętrzne natchnienie, podpowiedz mi poprzez może drugą osobę, poślij mi kogoś, wyjaśnij mi przez kogoś, przez zdarzenie, sytuację. Możemy to robić w sposób jakby bardziej konkretny, a może tylko ogólny. Panie Boże, ja nie wiem, jak Ty, jak Ty mi zechcesz odpowiedzieć, ale ufam, że Ty mi udzielisz odpowiedzi. Nie popędzaj też Pana Boga. Nawet z ostatnich dni pamiętam, jakąś tak miałem sytuację, nie wiedziałem, jak postąpić, jak się zachować, jak, jaką decyzję podjąć. I tak pytałem Pana Boga, zastanawiałem się nad tym i w pewnym momencie yy, no, modliłem się, zostawiłem i gdzieś w połowie dnia przyszła, przyszło natchnienie, przyszła myśl i, i ta sytuacja, którą jeszcze rano czy wieczorem nie wiedziałem, jak do tego podejść, to w południe yy, przyszedł pomysł, przyszło natchnienie i sytuacja mi się jakoś tak stała wyrazista, jasna. A więc yy, pytamy Pana Boga, zostawiamy Mu sposób, yy, czekamy, yy, szukamy, bo rozeznawanie to nie tylko tak, że ja się pomodlę, siedzę i nic nie robię. To jest, wchodzę w następny etap. Ja się modlę, zostawiam Panu Bogu, ale mogę pytać też tak: Panie Boże, kogo mam zapytać? Podpowiedz mi, do kogo mam zadzwonić, kogo mam się doradzić, z kim o tym porozmawiać. A więc rozeznajemy na zasadzie swojej osobistej modlitwy, czekanie na jakieś natchnienia Ducha Świętego. I trzecie to też radzimy się kogoś, rozeznajemy w rozmowie, mamy rozum, więc tutaj analizujemy.
Myślę, że no, odpowiedziałem na to, na to pytanie. Dziękuję za uwagę. Jeśli masz jakieś swoje pytanie, napisz je w komentarzu. Szczęść Boże i do zobaczenia w kolejnym odcinku Pytanie i Odpowiedź.